Dawno nie było odcinków z naszymi stuprocentowymi spekulacjami. I w końcu od tego odcinka zaczęła się nasza historia z teoriami spiskowymi z The Walking Dead. Także moi drodzy, witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym filmie, tym razem pod tytułem Co by się działo z Clementine, gdyby Lee jej nie odnalazł. Po obejrzeniu, mój drogi, moja droga, napisz komentarz, czy się podobało, czy nie, daj łapkę w górę albo w dół, w zależności od tego, jak bardzo ci się podobało i oczywiście możesz zostawić suba, będę mega wdzięczny, a my zabieramy się do filmu. Lee magicznym trafem nie odnajduje Clementine, a nasza mała istotka dalej siedzi w domku na drzewie ze szwendaczem swojej niani w domu. Jedyne co ma to młotek i być może trochę zapasów, ale jedzenie jak to jedzenie dość szybko się kończy. Jedną z wielu możliwości jest Shawn, Chet albo funkcjonariusz policji, z tego względu, że kiedy Clementine prawdopodobnie usłyszałaby głosy pod swoim domem albo strzały, po prostu by tam zbiegła i Shawn, jak to Shawn, prawdopodobnie zawiózłby ją na farmę swojego ojca. A Hershel chyba by ją przygarnął, skoro to jest mała dziewczynka, bezbronne dziecko, to moim zdaniem na pewno Hershel przygarnąłby ją i prawdopodobnie zadomowiłaby się w jego domu. Co później wiązałoby się z tym, że Clementine trafiłaby do serialu i komiksu, z tego względu, chociaż nie do komiksu bardziej, z tego względu, że grupa Ricka właśnie dokładnie do tego domu przychodzi, na tą farmę i znajduje Hershela i wraz z małą Clementine oczywiście. I tak samo jak Carver, prawdopodobnie Rick zobaczyłby w Clementine takie zdolności do przetrwania i zdolności przywódcze i chyba by się nią zaopiekował dość mocno. Zauważmy też to, moi drodzy, że Carl był w podobnym wieku, co może świadczyć o tym, że Clementine i Carl prawdopodobnie mogli się zaprzyjaźnić. I teraz takie bardziej radykalne stwierdzenie, dlatego że w tym samym czasie Carl traci córkę, która poniekąd no też może być w podobnym wieku do Clementine i wydaje mi się, że Carl jakby swoją całą matczyną miłość przelałby na obcą dziewczynkę, oczywiście o imieniu Clementine. I oczywiście Clementine zaprzyjaźniłaby się z Maggie. Także reasumując, jest szansa, że nasza Clementine trafiłaby do serialu, komiksu, no w dość dobrym świetle, ale jest też możliwość, że po prostu umarłaby bez opieki, bez jedzenia, zagryziona przez szwendaczy. Także dzięki za uwagę, pisz w komentarzach swoje teorie, dzięki wielkie, pamiętajcie, że lajkuj sobie, będę mega wdzięczny, albo łapka w dół, jeśli ci się nie spodoba. No a ja się z wami żegnam, no i co, na razie, cześć, pa pa!